Cześć, witajcie, z tej strony wilku.pl i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale po krótkiej przerwie. O kurde, nie tak krótkiej. Jak teraz patrzę, to jest 8 miesięcy. Musiałem... Dobra, nie ma co ściemniać. Po prostu miałem problem z nagrywaniem. Ostatnio też pamiętam, że w święto dostałem takie słuchawki z mikrofonem, przez co mam nadzieję, że będzie bardziej zwiększona głośność, żeby lepiej mnie było słychać. I dzisiaj wracamy do starych korzeni, czyli do gier. Jesteśmy dzisiaj w grze Brawl Stars, gdzie zagramy. Dzisiaj wam pokażę, jak grać postacią nową, którą nazywa się Surge. Odblokowałem go dzisiaj z Brawl Boxa i pokażę wam dzisiaj, jak grać tą postacią na solo. Pokażę wam rzeczy, które mogliście o tej postaci nie wiedzieć, różne ciekawostki i mam nadzieję, że wam się ten film spodoba. Będzie to mój powrót na YouTube po tych 8 miesiącach. Mam zamiar teraz nagrywać filmy regularnie co 2 dni, w związku z tym, że są wakacje, więcej czasu. Ale oczywiście mam zamiar, bo mieć zamiar, a robić coś, co to są dwie zupełnie inne rzeczy, które w moim przypadku się wykluczają. Dobra, pójdziemy na pierwszą grę i pokażę wam, na co musicie szczególnie zwracać uwagę, jak gracie Surge'em. No po pierwsze, jak widzicie przy pasku życia, jest to taka jakby dziwna strzałka, która pokazuje wam poziom waszej postaci Surge'a. Ta strzałka pokazuje wam poziom. Jak widzicie, Surge tutaj strasznie wolny jest na początku, taki trochę, no powiedzieć, że z niego taki 8-bit trochę. 8-bit też jest mega wolną postacią. Tylko że w przypadku Surge'a, tutaj boję się, że zginę za chwilę. Jak widzicie, macie powera waszego. I teraz patrzcie, jak wykonacie power, to ta kreska zwiększa się do 2 i wtedy Surge nabiera trochę większej szybkości w ruchach, przez to już wtedy jest szybszy zdecydowanie. Chciałbym wam zaprezentować to bardziej dokładnie, ale boję się, że zaraz padnę. I z każdym powerem jesteście coraz szybsi. Właśnie w tym swoim chodzeniu, tutaj nie patrzę na to, że mam mało baterii, ja o tym wiem, ale no. Po prostu stwierdziłem, że nagram wam ten odcinek na szybko, bo chciałem wam go jeszcze dzisiaj wrzucić. Ale pokażę wam też, powiem wam też bardzo ważną rzecz. Jak widzicie, już taką mamy teraz podwójną kreskę z takim jakby rombem, można powiedzieć, mam nadzieję, że nie pomyliłem, bo z geometrii to trochę tak u mnie średnio jest. Pojawia wam się taki jakby miecz, taki świetlny. Jeżeli ten miecz zdobędziecie, to znaczy, że już kolejne power nie sprawią, że będziecie jeszcze szybsi. To jest maksimum, na jaki poruszanie się Surge'em pozwala.
Kurde, nie lubię tego na niego. Dobra postać to jest. W ogóle sam byłem zszokowany, że tego Surge'a udało mi się odblokować. Bo myślałem, że po prostu mi się to nie uda, bo ostatnio dawno postaci żadnej nie odblokowałem. Zagrałem nim kilka gier, mam na nim piąty poziom wbity. Powiem szczerze, że jest to postać dobra, ale jak gra się nią pierwszy czy drugi raz, ta postać może się wydać strasznie słaba, bo po pierwsze wolna strasznie. Też na Surge'a rzadko się trafia. Dobra, tutaj niestety się nie udało, zająłem trzecie miejsce, ale to i tak jest zawsze dobre. Dobrze, jak się blokuje tą postać. <clears throat> Ważne w grze Surge'em jest to też, żeby nie rzucać się na postacie, które są przede wszystkim szybsze od was, bo sytuacja wymaga tego, że jeżeli macie Surge'a, gracie tą postacią tą oto. Ważne jest to, żeby grając tą postacią od razu się nie rzucać na rywali, tylko po prostu konsekwentnie ich atakować z jakiejś większej odległości. Chociaż na to Surge też nie za bardzo pozwala, bo jak zaraz wam zaprezentuję maksimum jego możliwości celowania. To jest maksymalna po prostu odległość, na jaką atak Surge'a pozwala. Tutaj niestety zginę. Na początku nie udało mi się teraz tutaj, bo chodzi o to, że Surge'em, jeżeli chcecie dobrze grać, musicie po prostu trzymać dystans od tych rywali i przede wszystkim bardzo unikać tych postaci, które mają taką jakby te ataki takie przez ściany, typu właśnie, nie pamiętam, jak ta postać się nazywa, ta z takimi kulkami za ten, co tutaj był. Musicie przede wszystkim jeszcze unikać Dynamike'a i kurde, Barleya. I najlepiej jakbyście tych postaci unikali, przynajmniej dopóki nie zdobędziecie sobie tego szybszego poruszania się, bo jeżeli macie ten początkowe, to wam strasznie trudno będzie uciekać od tych pocisków rzucanych przez te postacie. Dlatego na początku no, najlepiej jest skupić się na właśnie, na przykład tak jak teraz, nie mogłem wziąć tego, bo no, z prędkością Surge'a to nie jest najlepszy pomysł. Oczywiście trzeba też pamiętać, żebyście czasami nawet jeżeli w lepszej sytuacji nie będziecie mogli po prostu używać, możecie też używać na przykład tego powera Surge'a jako taka odbijanie, bo ona też zabiera trochę życia i odrzuca jeszcze przy okazji waszego przeciwnika, więc jest to dość dobry sposób właśnie na niektóre postaci, które podeszły blisko was. Też kolejnym takim jednak większym minusem Surge'a jest to, że jeżeli nie macie nawet powera, to Surge ma strasznie mało życia, więc on nie wytrzyma jakoś długo, więc musielibyście bardzo szybko zareagować z tym powerem.
Na przykład sobie teraz robię, bo ta walka z El Primo jednak może mnie trochę kosztować i muszę mieć szybką postać. I jeżeli chodzi o taką walkę, gdzie Surge ma właśnie tą odległość zachowaną, to Surge jest bardzo dobrą postacią, bo on mając na przykład 3 punkty, to on zabiera po te 1400 na uderzenie. Więc jest to postać, jeżeli się ją już opanuje, jest bardzo dobrą postacią i mega fajnie mi się nią gra, więc tą postać w najprostszym sposób da się pozyskać tutaj przy kupieniu tego karnetu tego. Tutaj, poczekajcie, weszłam w karnet zadymiarski. I tą postać można zdobyć właśnie tutaj za 30 poziom, jeżeli kupicie ten karnet zadymiarski za diamenty. Za dokładnie 169 diamentów odblokowujecie ten karnet, a za 249 tych diamencików macie pakiet zadymiarski od razu z 6 klasami, więc czy polecam? Na pewno dla was, w waszym przypadku, kupienie tego karnetu, jeżeli macie wystarczająco diamentów, jest naprawdę bardzo opłacalne, bo nie dość, że dostajecie dodatkowe skrzynki, to jeszcze właśnie dostajecie różne skiny tutaj, dostajecie dodatkowe misje, przez co łatwiej jest wam ukończyć ten karnet, różne odznaki, postacie tutaj typu Surge, w poprzednim karnecie był Gale. Macie właśnie tutaj różne ciekawe emotki, tutaj dostajecie kolejny skin i po prostu według mnie warto zrobić ten karnet dodatkowy, ponieważ jest to dość przydatny. Ja akurat go nie mam, bo po prostu wszystkie diamenty, jak odblokowałem tego Surge'a, to po prostu je wydałem. Więc dobra, mam nadzieję, że taki film z przeglądu, po prostu w którym zagraliśmy Surge'em, pokazałem wam, jak go mniej więcej używać i jak nim grać. Mam nadzieję, że pomogłem kilku osobom, które nie potrafią nim grać, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Trzymajcie się, no i siemanko, cześć.